Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, drugi odcinek z e, Toców Bundesligi. I dzisiaj e, zaczynamy na szybko chyba od e, player picka z ikoną, który jest dostępny jeszcze przez e, kilka godzin, więc dlatego musiałem zrobić go teraz. I drugiego zrobimy po otwieraniu paczek i za chwilkę po tym player picku sobie omówimy to, co mamy nowego w grze. Chociaż na ten moment do omawiania chyba nowego nic nie ma, więc wydaje mi się, że tym zajmiemy się troszeczkę e, później po e, otwieraniu paczek. Także otwieramy i zobaczmy, czym zaczniemy. Bergkamp, Beckham i Nedved. Także bierzemy sobie kartę Beckhama, ale i tak raczej jej używać nie będę. Nie wiem, ile jest wart dwieście, może trzysta? dwieście tysięcy. Ok, powyrzucałem wszystkie karty, jak widzicie, do tego właśnie S B C, już raz zrobione, jak widzicie przed chwilą, i został nam jeszcze skład osiemdziesiąt dziewięć, więc nareszcie mogę otwierać normalnie paczki, nie mając e, duplikatów praktycznie w większości całych tych paczek. I jak już jesteśmy przy S B C, to jest nowe S B C z e, upgrade'u osiemdziesiąt sześć plus i można je robić trzykrotnie dziennie przez cały tydzień. Trochę szkoda, bo wydaje mi się, że paczki te osiemdziesiąt cztery plus razy siedem były troszeczkę lepsze, ale zobaczymy, może w tych uda się coś e, trafić, więc możemy sobie zacząć właśnie od tej paczki osiemdziesiąt sześć plus razy e, dwa. I zobaczmy, czy coś będzie. Niestety bez Totsa, także jak coś będzie, to się widzimy. Rolfo w pierwszym. I Messi. Druga paczka osiemdziesiąt sześć plus razy dwa i jest w drugiej paczce karta Team of the Season, jest Hiszpania, bramkarz to będzie Sandra Paños, a kto obok niej? Czy jakiś grywalny Tots? Oczywiście, że długa animacja. Kto się pojawi? I jest to Boniface? Boniface dziewięćdziesiąt trzy, więc naprawdę dobry traf, więc wart chyba sto pięćdziesiąt tysięcy, więc zaczynamy całkiem, całkiem ok. I najważniejsze, że karta, której nie mam. dwieście dwadzieścia tysięcy. Ok, paczka siedmiu zawodników osiemdziesiąt cztery plus. W poprzednim tygodniu one były naprawdę bardzo dobre i teraz również karta Team of the Season to będzie Banza. Chyba nie, Cucho Hernandez, nie wiem, czy powiedziałem Banza. Tylko jeden tots. Także skipujemy, lecimy dalej. Dobra, kolejna, druga paczka, siedem zawodników osiem cztery plus i znowu karta Team of the Season, tym razem Gruzja, lewe skrzydło będzie e, Kvaratskhelia, a kto, jeżeli chodzi o kartę Team of the Season, tym razem Banza. I lecimy dalej z paczkami siedmiu zawodników osiem cztery plus, jest kolejna karta Team of the Season, jest Chorwacja, więc znowu będzie to tylko jedna karta Team of the Season. Tutaj jest e, Luka Modric i jest to e, Team of the Season Moments, niestety. Chociaż może Goretzka? Nie jest to Goretzka. Dunst. Plus taki, że tej karty jeszcze nie miałem. Mamy Totsa. Zeskipowałem paczkę z upgrade'u, do której wrzuciłem przed chwilą e, duplikaty, których trafiam już mnóstwo. Kowalski dziewięćdziesiąt dwa.
Dobra, wiecie co? Jeszcze zajrzymy do zadań sezonowych, bo zapomniałem, że tutaj mam paczki do odebrania i jest ich naprawdę e, dużo. I są to paczki z eventu Golazo, czyli są one tutaj od, myślę, miesiąca, może nawet więcej i są to naprawdę bardzo dobre paczki. Więc może w którejś e, z nich właśnie uda się coś trafić. Czterech zawodników osiemdziesiąt siedem plus, więc jedna z najlepszych paczek, naprawdę. Zobaczmy, co będzie. Nic nie będzie. Jak nie ma Totsa w takiej paczce? Jak to jest możliwe? Jest czterdzieści kilka kart Team of the Season i nie ma karty niebieskiej w tej paczce. Niesamowite. Okej, może w tej paczce będzie coś e, lepszego. Trzech zawodników osiemdziesiąt sześć plus. Jest karta Team of the Season. Jest to Anglia, prawy obrońca, więc to będzie chyba Alexander Arnold, tak jest. A jeżeli chodzi o Totsa, kto to będzie? Dewsbury Hall. Te karty dalej są w paczkach. I całą trójkę e, wrzucamy do ostatniego S B C o ikonę, bo już e, oczywiście praktycznie każda, kar-, każda paczka, którą otwieram, e, ma same duplikaty. Po otwieraniu paczek przez jakieś dwadzieścia minut, no już większość po prostu to same duplikaty, więc muszę czekać na kolejne S B C o ikonę lub jakiegoś bohatera, czy cokolwiek innego, które wyjdzie e, za parę minut, mam nadzieję, dla mnie i dla Was za parę minut również w odcinku. Zobaczmy, drugi player pick z ikoną dziewięćdziesiąt plus. Jaszyn. Jest naprawdę dobry traf. Nie wiem, czy on jest dalej e, wart tyle, ile był. Zobaczmy. Okej, czterysta tysięcy. Jeszcze kilka tygodni temu był wart ponad milion. Ale i tak traf jest naprawdę dobry. Jeszcze jedna rzecz. E, Leroy Sané. W poprzednim odcinku powiedziałem, że ta karta jest nieopłacalna. Jest opłacalna. Jak, jak zwykle zapomniałem, że jesteśmy w momencie Team of the Season i e, te składy nie są aż tak drogie jak e, kilka tygodni temu, więc jest to w granicach czterystu tysięcy. Wydaje mi się, że byłby wart dużo więcej na rynku transferowym, gdyby był e, w paczkach po prostu, więc naprawdę dobra S B C. Okej, słuchajcie, teraz na szybko jeszcze zrobiłem kilka player picków, niestety mi się głos nie nagrał, więc dogrywam to troszeczkę później i wyszły dwa player picki, e, codziennie można zrobić z bohaterem osiemdziesiąt osiem plus i tak wyglądał pierwszy player pick, naprawdę był on fatalny i jeżeli chodzi o drugi, był troszeczkę lepszy, ale również szału nie było. Mam nadzieję, że kolejne, jak będę otwierał, będą troszeczkę lepsze. I jeżeli chodzi o koszt tego S B C, jest to skład osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć, więc plus taki, że nie jest ono naprawdę jakoś bardzo drogie na tym etapie gry, więc jeżeli traficie to, to naprawdę zrobicie za jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Oczywiście nie wiem jednego, żeby go tutaj e, wrzucić. I jeżeli chodzi o jeszcze nowe S B C, jest powtarzalne S B C z Bundesligi, jest ono już dostępne od dwóch dni, więc aż chyba trzy dni więcej mamy w, w porównaniu do Premier League z paczkami z upgrade'ów, ale te paczki będę robił po prostu w kolejnym odcinku, bo dzisiaj tak dużo się już działo i przede wszystkim to, co się będzie działo za chwilkę, bo też jest jeszcze e, kilka rzeczy do omówienia i do odebrania. I jeszcze z nowych rzeczy jest Player Pick osiemdziesiąt trzy plus i można go zrobić dziesięć razy dziennie, ale ja naprawdę wam go odradzam, bo one są po prostu fatalne. Lepiej sobie zrobić e, trzy czy cztery player picki te osiemdziesiąt plus w cenie tych, tego właśnie jednego i naprawdę szansa, że traficie coś lepszego tutaj jest duża, dużo, dużo e, większa, więc naprawdę polecam wam robić te player picki osiemdziesiąt plus zamiast tych osiemdziesiąt trzy plus. I myślę, że możemy przejść do odbioru e, paczek, których zapomniałem odebrać e, kilka dni temu tak naprawdę. Na samym początku odcinka miałem go, miałem je odebrać.
I są to paczki za skład Battles i chodzi mi tutaj głównie o jedną paczkę, dla której grałem tyle meczów, czyli paczka z gwarancją karty Team of the Season. A te mecze i tak bym grał w większości, grałem chyba, nie wiem, ze trzy albo cztery więcej, żeby mieć tutaj e, punkty, e, robiąc po prostu zadania o karty w zadaniach e, sezonowych. Także zobaczmy, co będzie w paczce z gwarancją Totsa za skład Battles. Otwieramy. Czy będzie animacja? Jest animacja, więc jest szansa, że będzie wysoko oceniona. Anglia, bramkarz? Manchester City? Kto to jest? Keating dziewięćdziesiąt jeden. Pierwszy raz widzimy animację za skład Battles. Także Keating do klubu i słuchajcie teraz. Jak widzicie, teraz macie screeny na ekranie z PlayStation zrobiłem. Miałem dziewięć jeden. Po raz pierwszy, odkąd w ogóle jest granie na dwadzieścia meczów, nie więcej, nie trzydzieści czy czterdzieści. To był mój najlepszy wynik. Zrobiłem screena, potem stało się to, byłem dziesięć jeden i jedenaście jeden. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, że zagrałem na jedenaście jeden. Jest to mój absolutnie najlepszy wynik, jaki kiedykolwiek miałem. Tylko że problem jest taki, że niezależnie czy zacznę zero dziewięć, jedenaście jeden jak tutaj i tak skończę z jedenastoma zwycięstwami. I teraz to już y, nie są screeny, jak widzicie, jestem jedenaście siedem. Nie wiem, co się dzieje, po prostu przekraczając barierę jedenastu zwycięstw. Ludzie, z którymi gram, po prostu są na takim poziomie, że nie mam pojęcia, jak przeciwko nim grać i nie wiem po prostu, jak przeskoczyć ten e, poziom, ale to jest nieważne, bo najważniejsze jest to, że odbierałem paczki e, z dwoma player pickami Team of the Season z Bundesligi. A takim składem grałem e, w tym tygodniu, ktoś e, chciał e, zobaczyć. Danjuma sobie zamieniałem zazwyczaj za Rafinhę e, lub za e, Garrincha. I jeszcze Konate tutaj e, był, nie wiem, czemu mam jeszcze, chyba miałem czerwoną kartkę na Konate. Dobra, słuchajcie, dwa mecze oddane e, i mamy dwa player picki, e, paczkę dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus i e, paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Także zobaczmy, co uda się trafić w tym tygodniu. W tygodniu poprzednim Premier League naprawdę był jeden fantastyczny draft, tylko że niestety już tą kartę miałem, jak widzieliście wcześniej, był to oczywiście Declan Rice. Zobaczmy, co będzie w pierwszym player picku z Bundesligi. Czy będzie coś grywalnego? Jest Sancho, jest Adeyemi, jest Malen, trójka z Borussii, chyba najczęściej trafiana właśnie w tym player picku. Także weźmiemy sobie chyba po prostu Sancho. Malena można wrócić do ewolucji, ale i tak tej karty raczej używać nie będę, więc weźmiemy sobie po prostu overall. A zobaczmy, czy będzie coś w drugim player picku lepszego. Kobel, Tapsoba i Adeyemi. Gorzej chyba być nie może. Także bierzemy kartę Szwajcara. Niestety tylko, tylko fodder. Nic więcej. I jeszcze paczka dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć plus wymienna za ligę weekendową, ale niestety bez Totsa. Portugalia, środkowy pomocnik, więc będzie Bernardo Silva. I słuchajcie, teraz mam jeszcze paczkę siedmiu zawodników osiemdziesiąt trzy plus. O, zapomniałem o niej, że ją e, zrobiłem. Po prostu nie wiem, co zrobić z duplikatami i wrzuciłem je tutaj, więc zobaczmy, czy się opłacało. Oczywiście, że nie. Także słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie, subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. E, piszcie, co wam udało się trafić w waszych nagrodach za e, ligę weekendową w e, Bundeslidze. I na sam koniec otworzymy jakąś większą paczkę, niech będzie ta z pięcioma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus. Okej, nie, musimy zakończyć totsem.
Wow, ta paczka była naprawdę e, fatalna. Niech będzie może dwóch zawodników osiemdziesiąt sześć plus, może tutaj się poszczęści. Otwieramy, zobaczmy. Nie wierzę. Nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie, ale wydaje mi się, że tocy z Premier League leciały dużo lepiej niż tocy z Bundesligi, które są gorsze. Nie wiem, dlaczego tak jest. Nie wiem, może po prostu mam e, nie farta. Ostatnia paczka, co by nie było, e, dwóch zawodników osiemdziesiąt sześć plus. Bez totsa. Także to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale z paczek z Bundesligi, z upgrade'u i w nowych tocach z Ligi Francuskiej. I oby te były lepsze, bo te naprawdę były bardzo, bardzo przeciętne. Na razie.